Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i właśnie przycisnąłem gwiazdkę i nie wiem, czy ja czegoś nie zbudowałem przypadkiem, bo przed sekundą słyszałem dźwięk budowania, a gwiazdkę wrzucam zawsze nagrywanie. Ale chyba niczego mi nie zniszczyło, odnoszę takie wrażenie. Nie, chyba nie. Miasto, poziom drugi. Aha, tu potrzebuję tylko pieniędzy, żeby zrobić poziom trzeci. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Cóż, przed nami kilka takich trudniejszych grup do walki. Szkoda, że ja pewnych jednostek nie mogę schować na polu bitwy. To jest dosyć irytujące. Ale spróbujmy się z tymi gryfami. No skurwywije bywają irytujące, bo no mi wlatywać w tego centaura i znowu go będę tracił. Nawet niewiele im mogę zrobić, nie? Bo to, że mi zrobił wlot, jest pewne. Coś ty zrobił? A. Możesz pułapki stawiać. Ciekawe. Wal w tego głupka. Może tam było walić? No właśnie, to już wlecisz mi w centaura. 4-8, jedziesz. Ło! Dobre ła. Aha, zaatakuj i zostań na pozycji. Tak, poprosiłbym. Z tej pozycji. O, chociaż lepiej było stanąć tu, to byśmy boost do morale chociaż. A, oczywiście, tego się można było spodziewać, nie? Ła. Przywal mu. Pozbądź się skurwiwija. Zwaituj. Ajajaj, niepotrzebnie. Moje harpie biedne. Nie! 5 harpi. Piździet. No, dupa. Totalnie źle zagrana bitwa. Po raz kolejny. Niespecjalnie mi wychodzi granie tych bitew. Ła, ła, ła. Zaatakuj i zostań tam. Mogłem najpierw miecz dać, żebym... Dobra. Okej. To znowu po prostu łapię tych głupkowatych strat za dużo. I już rozumiem, dlaczego mówiliście, że powinienem wziąć magię ziemi i regenerację. Orków się nie da specjalnie leczyć. A armii wytracam na potęgę, więc to chyba nie jest najlepsza rzecz na świecie. Przynajmniej nie tak powinienem grać. O, kolejny czerwoniak. Masz już te 10 many? Nie wiem w sumie. O! Fajna.
Co? Tu nie mam portalu? Ach, z powrotem do tego miasta. A moglibyśmy to przeskoczyć w taki sposób, że... Szteksy. Cały czas nie zbudowałem tego budynku do nich. Dobra, Sandor, słuchaj, generalnie sprawa jest taka, że musisz zapierdalać. I ustrzelić tego pajaca. Gdzieś tu na trasie. Teraz pomyślmy, co tu zbudować mądrego. Tutaj mam 3 budynki, dobra, to jest praktycznie wszystko, więc się specjalnie tym przejmować nie powinienem. A jaki jest drugi budynek? O! No i głupie. Zrobię sobie to jeszcze. Najsampierw jednak. No chociaż trzeci poziom miasta to... Szteksów nie zabierasz przynajmniej. No. Halo? A, zbudowałeś już. Dobra, to pokaż mi ten drugi budynek. Aha, na terenie, dobra, okej. W ogóle, bo to jest na terenie tylko, to ja wolę to. Pajacu! Zostaw moje miasto. Czemu on jest taki szybki? Jeju, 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 już wszystko wiem. Dobra, to czytam, czytam, czytam i nie mogę się doczytać tego. To nie jest kraj dla orków i ludzi. Och, źle mi idzie dzisiaj granie. Zdecydowanie nie jestem w formie i te straty i to wszystko się składa po prostu. Będę stał w mieście, to się mogę przenieść do innego podbitego miasta. Czy jeżeli stanę w mieście, gdzie jest tam portal, mogę przenieść się do tego drugiego miasta? To by to oznaczało. 15 punktów ruchu potrzebuję. Pytanie, czy mi starczy punktów ruchu. Ale powinno. Jeżeli dobrze rozumiem. Stoisz w mieście, super. Mhm. Czyli nie w tę stronę. Jednak. Tam w ogóle cokolwiek mogę zrekrutować? Jezus Maria, nie lubię takich sytuacji. Jakiś wróg wychodzący z dupy strony po prostu. A ja jeszcze nie rozumiem do końca, kurwa, wszystkich zasad obowiązujących w tej grze. No, chodził się wkurwiał i tyle tego będzie, no. Tekstury się jak zwykle nie ładują na samym początku. No ty jesteś gównem, no. Mam tu chociaż karczmę albo w ogóle jakiekolwiek jednostki do... No, jednostki są. Gdybym zbudował karczmę, to możemy się próbować bronić.
Aha, mistrz kamiennej skóry, ok. Dwóch majarzy. Siepaczy i miażdżycieli. Okej. Może ty? A ktokolwiek startuje z centaurem? Nikt. Weźmy ciebie. Ciekaw jestem, ilu wojowników jestem w stanie zrekrutować teraz. Nie za dużo. No, mogę spróbować się bronić przynajmniej. Dobra. Spróbujmy więc. No kurwiaj. Przeszywający, ja pierdolę. Syp tu. Dobra, i tak jest po mnie. Skurwiwi mnie zabije. Się jeszcze wskrzesza jako szalały. Dobra, jestem w stanie tę bitwę jakoś szybciej skończyć. Jakiś poddaj się czy coś takiego. Pokaż, jak to skrypt AI zrobi. Bez sensu. To nie jestem fanem rozgrywania według skryptu AI. Czemu nie używacie specjalnej zdolności? W sumie nie potrzeba. Teraz użyję. Bez sensu. O, przynajmniej ten jeden wszedł w obrażenie. W niego?
Dobra. Przerażające. Jak wiele jeszcze się muszę nauczyć w kontekście rozgrywania tej gry. Strasznie źle ją gram. Naprawdę nie jestem zadowolony z moich umiejętności rozgrywania. Bo wiem, że wiele rzeczy mogę zrobić lepiej, a robię je często dużo, dużo głupiej, niż powinienem to był robić. Co mi się cholernie nie podoba. Ty śmieciarzu mały. Ja cię kurwo dojadę. Dawaj go. Ja cię kurwo zabiję, no. Daj mi tylko chwilkę. Jeszcze poza miastem jesteś. Lecz się, lecz się. Na pół dystans. Zajebiście. Idziemy zabić kapłankę zatem. A, mogę dać. Ach, dobra. Już mniejsza o większość w sumie. Zdychaj. Pajacu mały. Jak zwykle oczywiście centaury muszą spadać. O. Super. Niczego mi nie zbudowałeś. Szkoda, ale okej. Cóż, przynajmniej mamy miasto, nie? Weź mi te gobliny. Ładnie ta liczba goblinów wygląda. 80 już prawie ich jest. Nie do końca, zupełnie nie rozumiem <laughs> mechaniki Town Portalu. Cały czas. Pewnie jest banalnie prosta i pewnie napiszcie mi w komentarzu. A, właśnie. Też, żeby nie było. Dzisiaj pewnie będę też nagrywał odcinek jeden do przodu, więc nie denerwujcie się, jeżeli ja nie doczytam komentarzy, bo jutro jestem, że tak powiem, w trasie. Przez co nie wszystkie będę mógł przeczytać komentarze, więc tutaj proszę o wyrozumiałość z waszej strony, chociaż minimalną. Nie mówię jakąś dużą, delikatną chociaż. Serio? Co ja tu mogę zbudować? Nie wiem. A harpie. Nie głupie. A w drugim? Aha, też nic. Zabij tych towarzyszy. Tam budyneczek widziałem jeszcze do statów jakiś mały.
Dobra, już specjalnie nie pozabijecie. Mhm. No i sprawnie. Dobrze. Ła. Ty niewiele zrobisz. Okej, bohater. Dobrze. Huh. Poszło gładko w miarę. O, przebuduj. No zawczasu. To tak zawsze dołączymy kilku orkijskich wojowników i parę podstawowych jednostek chociaż. Cały czas tych kryszteksów nie mam. Jeszcze żadnym białym nie widziałem kopalni. 70 gwardzistów aż? To w chuj dużo. Na parze. Hopsa. Okejka. Dawaj w tego pajaca. To już nie gra, powiedzmy wprost. Ła. Któż ty? Ty. Dobra. Dojeść tego dziada. 4, 6, do 7 zginęło. <clears throat> I ty powinien zamknąć temat. No te bitwy, powiedzmy, nie sprawiają już jakiejś wielkiej trudności. O, stajnia, miło. Ach, ty stamtąd przyjechałeś. Myślę, czy po prostu nie pojechać prosto na ciebie i ci nie zająć zamku. Już bałem się, że to może nie być takie proste, jak mi się wydaje. Choć zważywszy na to, że coś tam ci zabrałem przed sekundą, to może jednak. Wow, jak tu ładnie. Wow, jak tu ładnie. Coż tu jest napisane? Zamku Kriegspire?
No faktycznie w zamku mogę mieć problemy z tobą. Jest przynajmniej poziom. Serio zaczynam myśleć o tej <laughs> regeneracji. No. Chociaż. Teraz to mi tak wpadło tutaj. Drugi poziom szału krwi. Teraz mógłbym wziąć kilka lepszych zdolności tu. O, posiłki drugiego poziomu mógłbym wziąć. Pogromca. Już nie słabe. A tak ze wsparciem. No. No, jest tu kilka fajnych rzeczy, które można by wziąć. Turysta. Mentor też jest nie słaby. W sumie mentor i brać jakiegoś bohatera, który by po prostu dodawał mi statów tutaj. To jest tu czy tu? Nie pamiętam, gdzie to było. Taktyka to był mistrz oblężeń, mistrz oblężeń 3, okej. Tu masz pathfinding. Za dużo tego woja tracimy, naprawdę. O Jezu, mogę masowy... Ojeju, wampiryzm wziąć masowy. Co tutaj możesz zbudować tym razem? O, super. A to? Kamienia nie mam cały czas. Tutaj tak samo. Wataha pretorianów. Jedziemy. Dużo ekspów może wpaść, więc to dobrze. Może to nie będzie prosta bitwa, bo na pewno nie będzie. Zacznijmy od posiłków. O, Wataha Pretorian to może być kawałek przeciwnika. O kurwa! Ktoś wjebał się. Andrzej. Ja ci powiem, że hardo. Z chuja ta bitwa jest, bez sensu. No już zaczynam wczytywać. Naprawdę to jest zły okres nagrywania dla mnie, ale wiem, że kurde muszę, no bo jutro będę musiał nagrać na ten jutrzejszy jeszcze odcinek. Ja jestem zły, a mam bardzo złe określanie, jeżeli chodzi o ryzyko, zagrożenie i o rozgrywanie bitwy. Jestem tak niezadowolony dzisiaj z tego. Mi jakaś zastawka w mózgu siadła po prostu i nagle powiedziała, ej, dobra Ignacy, będzie świetny pomysł, że zrobisz, że nie weźmiesz poziomu, zakładam. Nie, wziąłeś przynajmniej chociaż tyle. Nie, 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 jedź tam, tam jedziesz. Dobra, niczego nie budujemy. Dobra, pajac pojechał się czyścić. Przebij się ten, zobaczmy, co tu się znajduje jeszcze. Po prostu drewno. Sporo strzelców wyborowych. Dobra, już tak te centaury pewnie na stratę idą. No właśnie. Pewnie na pewno.
Wrzuć chociaż posiłki, to może coś zrobię. No i po centaurach. No, nie przyspieszyłem się. A to nie ma potrzeby. Więc luz. Dobrze, chociaż tyle. Huh. Cóż to za kolorki? Na jęzorki. Oferta za zwrot hełmu Krakhaka. Intrygujące. Cóż jesteś w stanie teraz zbudować tutaj? Kolejny poziom. Wiecie, o czym ja myślę? Może weźmiemy ten artefakt. I nad tym się nie będę specjalnie zastanawiał. Nie, ja daję to za to. Dobra, skończ turę. Najpierw pojedziesz po łuk z rogu jednorożca, zanim w ogóle cokolwiek. Hop, hop. Zajebiście. A to? No nie. Całe wojsko mi stać przynajmniej. Dobra. Ta armia jakoś wygląda przynajmniej. Harpie chociaż może zaczną coś robić. W tę stronę co będzie? Dobra, zaraz się okaże. Tu jesteśmy na granicy z czerwonym, którego by się trzeba pozbyć i to tak szybko. Bo zwlekanie z tym to nigdy nie jest nic dobrego. Co tym razem tutaj mi napisaliście? Pozdrawiam Ignacego. Ignacy, nie zgałgań tego. O tak, właśnie, tego się spodziewałem. Siema Polacy. O, hej. Co jest na drugiej stronie? Pewnie będziecie mi teraz w każdym coś pisali.
Okej. Chose Blood or Tears. Okej. Life Drain plus mass Life Drain. Okej, no to już wziąłem. To dzięki za radę. Przynajmniej w końcu się do czegoś przydały rady. Ścigaj. Teraz już mogę was ścigać. Faktycznie, te gobliny bez karty będą sypały naprawdę mocno. Wow. No to goblin się nagle stał dwa razy lepszym DPS-em niż był poprzednio. Dobra, idź napierdalaj. No i pięknie. O nie, zapomniałem o tym, że jak wszedłem w taki sposób, to faktycznie dostałem straty. No to już jednego orka myślę, że odżałuję jakoś. Przywal, tak. Faktycznie te harpie w końcu coś mogą zacząć robić, jak jest ich około 40 już, nie? Dobrze. Uch. A wy czego pilnujecie? Westfalki. A cóż tu mogę zrobić jeszcze? Ach, fortyfikacja. Chętnie. Czy w drugim zamku też nie mogę zrobić fortyfikacji? O, nie to. Nie, nie mogę. Mogę zbudować sprzedawcę artefaktów. Może to było niegłupie. Nie wiem, jak to jest z kursem, czy... Ślepa kurwa tu jest? Chodźmy na Westfalki. O, znowu gryfy. Ooo. W sumie to będzie działało dobrze. Same się uleczyłyście, myślałem, że przywalicie mi. Bo one mogą chyba orkom przywalać tym leczeniem swoim. Goblin czyści, teraz z łukiem jednorożca to jest napierdalaczem goblin już. Huh. Karty Tarota. Aha, i tu będzie koniec. Ostatnia walka, że tak powiem, tu będzie. Dobra. Pozbądź się.
Dobrze. Szał, dajcie mi szał. Cholernie by mi się przydał teraz. Dobrze. Nie, zostaw mi gobliny. Dobrze, centaury chociaż. I tak by zdechły i tak. Nie, zostaw je. Mendo ty. Dobrze, przynajmniej w posiłki bije, nie? Spierdalaj. Niestety i tak pewnie w niego wlecisz. Nie, w harpie o dziwo. Dobra, zabij to. Cholerstwo, no. Dobrze, przynajmniej przywalił mocno. Bo składany jest chociaż. Dobra. Mamy to. Nie mam już tych kart tarota czasami? Ach, to mam dwa zestawy teraz kart tarota. No to proszę, prawdziwy ze mnie hazardzista, no. No dobra, czy nie hazardzista, z kart tarota się wróży, a nie się na nich hazarduje. Zrobiłeś? Zrobiłeś, dobrze. Słuchajcie, moi drodzy, kurczę, gałganie i gałganie, może to czas skończyć. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, to były Heroesy szóste. Widzimy się już jutro o godzinie 15. Trzymajcie się ciepło, papa.